Dziś Bóg komunikuje ci, że przed tobą okres niezwykłej ekspansji i radości. To moment, w którym życie odwzajemnia twoje poświęcenie. Czy nie byłeś wystarczająco długo cierpliwy? Uznaj, że gdy życiowe prądy kierują cię w inną stronę, nie jest to zwykły zbieg okoliczności czy przypadek. Jest to wynik twojej niezachwianej wytrwałości i niezachwianego zaangażowania w twoje aspiracje i ambicje. Przygotuj się na więcej wysiłku i lepsze czasy. Są one niewątpliwie w drodze. Nasze przesłanie jest proste. Zrelaksuj się i przygotuj grunt pod dobre czasy, które nadchodzą. Wkrótce będziesz miał powód do świętowania. Jeśli twoja wiara w Boga jest silna, okaż swoje wsparcie poprzez polubienie tego filmu. Znacząca transformacja, której z niecierpliwością oczekiwałeś, jest na skraju wejścia do twojego osobistego królestwa. Nie utrudniaj jej silnego przypływu, zamiast tego pozwól jej całkowicie przekształcić twoją podróż w sposób, który może zaaranżować tylko wszechświat. Twój duch już przewidział nadchodzące zmiany. Teraz nadszedł czas, aby twoje serce i umysł zsynchronizowały się z nimi. Nowe królestwo możliwości, przełomów i bezgranicznej obfitości rozwija się przed tobą. Przyjmij tę energię, gdy jest jeszcze świeża, i przygotuj się na postęp z wdzięcznością i wdzięcznością. Twoja ścieżka nigdy nie była wyraźniejsza. Jeśli ufasz Bogu, wpisz 11. Bóg jest gotów odblokować drzwi, które pozostawały zamknięte przez dłuższy czas. Nagle zaczną pojawiać się cuda. Przywrócenie i uzdrowienie są w ruchu. Najbardziej produktywne i pomyślne dni są tuż przed tobą. Nie trać ducha, idź naprzód. Powiedział do mnie, wykonało się. Ja jestem alfą i omegą, początkiem i zakończeniem. Tym, którzy są spragnieni, dostarczę wody ze źródła wody życia za darmo. Jeśli chodzi o Boży plan i cel, wykonało się zostało ogłoszone na długo przed jego rozpoczęciem. Pamiętaj o tym dzisiaj, zwłaszcza jeśli wątpliwości próbują przeniknąć twoje myśli. Nie pozwól, by oszustwo przeciwnika sprawiło, że uwierzysz w coś, co nie wzmocni twojej drogi wiary. Uznaj, że to już się dokonało. Nie spędzaj dnia na zastanawianiu się, jak Bóg to zrobi. Po prostu bądź spokojny i uznaj, że to już zostało osiągnięte. Bądź błogosławiony i pociesz się tym zapewnieniem. Wpisz 2222, aby potwierdzić swoją wiarę.
Bóg przekazuje ci dzisiaj: otworzyłem dla ciebie drzwi, których nikt nie może zamknąć. Dziś pamiętaj, że twój przełom przekroczy wszelkie wyzwania, przed którymi stanąłeś. W trudnych okresach może być trudno zachować optymizm co do tego, co Bóg ma w zanadrzu, ponieważ obecne sprawy wymagają twojej uwagi. Nie pozwól jednak, by obecne problemy zdominowały twoje myśli. Biblia mówi nam, że Jezus zniósł krzyż dla radości, która go czekała. Bóg umieścił tę radość również przed tobą. Pielęgnowanie tej wizji w swoim umyśle pozwoli ci wytrwać aż do momentu, w którym dokona się twój przełom. Bądź błogosławiony i przyjmij zachętę. Odpocznij, drogie dziecko, w pocieszającym uścisku mojego pokoju. Kiedy będziesz przemierzać burzliwe wody, będę twoim towarzyszem, a rzeki cię nie pochłoną. Pan chce ci dziś przypomnieć, że nie osiadłeś na mieliźnie. Zaufaj Jego przewodnictwu i powstrzymaj się od polegania wyłącznie na swoim zrozumieniu. Nic nie może ci przeszkodzić w wejściu w to, co Bóg dla ciebie przeznaczył. On ogłosił tę prawdę dawno temu. Nie powiedział, kiedy utkniesz w jakiejś sytuacji, będę z tobą. Nie, oświadczył, kiedy przejdziesz, będę z tobą. Nawet jeśli nie możesz teraz dostrzec Jego ręki w pracy, bądź pewien, że prowadzi cię przez to wszystko. Bądź błogosławiony i pociesz się Jego obietnicą. Jestem gotowy, by zabłysnąć, ogłasza Bóg. Na potwierdzenie, wszystko układa się na swoim miejscu. Bóg wzywa cię do pokładania w Nim niezachwianej ufności. On jest bardziej dostrojony do twojej sytuacji, niż ty kiedykolwiek możesz być, i aranżuje wydarzenia w sposób przekraczający twoje zrozumienie. Nasz Ojciec Niebieski posiada zdolność do osiągania wszystkich rzeczy, a porażka nie jest w Jego zasięgu. Tak długo, jak zachowujesz wiarę w Jego plan i trzymasz się Jego ręki, możesz być pewien, że wszystkie Jego obietnice dotyczące twojego życia są doskonale zharmonizowane. Bądź błogosławiony i nabierz odwagi. Jeśli wierzysz, wpisz 444. Bóg komunikuje dzisiaj, jestem pewien, że ten, który zapoczątkował w tobie dobre dzieło, doprowadzi je do skutku w dniu Jezusa Chrystusa. Czy pamiętasz, że Bóg zobaczy to, co rozpoczął w twoim życiu? Czasami może się wydawać, że Bóg zrobił sobie przerwę w kluczowych momentach naszego życia, pozostawiając nas samych sobie. Jednak nigdy tak nie jest.
Będą okresy, w których dzieło Pana będzie widoczne, a będą inne czasy, kiedy nie będzie. Jednak jedna rzecz pozostaje pewna: jeśli Bóg coś zapoczątkował, to doprowadzi to do końca. Bądź błogosławiony i pociesz się tym zapewnieniem. Wpisz 555, jeśli to przesłanie rezonuje z tobą. Jeśli Bóg jest za nami, któż może być przeciwko nam? Bóg chce ci przypomnieć, abyś trzymał głowę wysoko, ponieważ On jest twoim obrońcą, abyś strzegł swojej mowy, ponieważ On cię usprawiedliwi, i abyś zachował pokój, ponieważ On będzie walczył w twoim imieniu. Często próbujemy wziąć na swoje barki Boże obowiązki zamiast naszych własnych. Bóg pragnie naszego niezachwianego zaufania do Niego i Jego potężnej mocy. Kiedy pokładamy w Nim wiarę, możemy z ufnością trzymać głowę wysoko, kontrolować nasze słowa i zachować spokój, wiedząc, że jeśli Bóg jest po naszej stronie, mamy więcej niż wystarczająco. Bądź błogosławiony i potwierdź swoją miłość do Pana. Bóg przekazuje dziś, bo myśli moje nie są myślami waszymi ani wasze drogi moimi drogami, głosi Pan. Czasami, gdy ufamy Bogu, że pokieruje naszym życiem, stajemy się niespokojni, sceptyczni lub sfrustrowani, gdy sprawy wydają się zmierzać w nieoczekiwanym kierunku. Nie prosiłeś jednak Boga o dostosowanie wydarzeń do twoich intencji. Poprosiłeś Go, aby dokonał tego, czego ty nie możesz. Zaufaj Mu. Bądź błogosławiony i nabierz odwagi. Wpisz 666, aby otrzymać tę wiadomość. Uwolnij przepływ bezgranicznego bogactwa, radości, zadowolenia, wolności i pewności siebie w swoim życiu dzięki niewielkiej zmianie porannej rutyny. Czy jest to coś, czego pragniesz? W komentarzach poniżej znajduje się link do odkrycia sekretów przyciągania obfitości bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Rozumiemy, że wszystkie rzeczy współpracują dla dobra tych, którzy kochają Boga, tych, którzy są powołani zgodnie z Jego celem. Dziś pamiętaj, że wszystkie okoliczności współdziałają na Twoją korzyść. Bóg kształtuje Cię w naczynie nadające się do Jego boskiego użytku poprzez włączenie każdego aspektu Twojej przeszłości i teraźniejszości. Bóg chce, aby ludzie widzieli w Tobie Jego niezrównaną łaskę. Nie przejmuj się więc tym, czego Ci brakuje, ani swoimi błędami z przeszłości.
Plan Twojej przyszłości wykracza poza błędy przeszłości. Bądź błogosławiony i zachęcany. Bóg przekazuje dziś, człowiek jest usprawiedliwiony z uczynków, a nie z samej wiary. Bóg chce, abyś przygotował się na błogosławieństwa, o które się modlisz. Tak jak Bóg przygotował ziemię obiecaną dla Izraelitów, tak i my musimy być przygotowani, zanim wkroczymy w wysłuchane modlitwy, których szukamy. Przygotowanie jest przejawem naszej wiary. Gdy Bóg dostrzeże Twoje niezachwiane zaangażowanie w dokładne przygotowanie, przywoła Cię do ostatecznego urzeczywistnienia. Przyjmij błogosławieństwa i umocnienie. Obejmuję mój autorytet do zatwierdzania. Ty jednak zbierz siły i wytrwaj niezłomnie, bo Twój trud przyniesie Ci nagrodę. Niezależnie od Twojego stanu emocjonalnego, Bóg wzywa Cię, byś się nie poddawał. Czasami podczas naszej duchowej podróży możemy napotkać momenty, w których kontynuacja wydaje się przytłaczająco uciążliwa. W związku z tym możemy rozważać poddanie się. Nie poddawaj się jednak wewnętrznej burzy, której celem jest pokazanie, że z Bogiem u boku możesz przetrwać każdą próbę. Pozostań zdecydowany, umocnij się i przyjmij zachętę. Dziś Bóg komunikuje, ten dzień został wyznaczony przez Pana. Radujmy się i znajdujmy w nim radość. Rozpoczynając ten nowy dzień, powstrzymaj się od rozpamiętywania wczorajszych kłopotów. Często naszym największym błędem jest przenoszenie wczorajszych kłopotów na nowy dzień. Bóg jest odpowiedzialny za to, by nasze ostatnie dni były bardziej pomyślne niż poprzednie, ale to na nas spoczywa obowiązek zapewnienia, by dzisiejszy dzień przyćmił wczorajszy. Bądź błogosławiony i zachęcany. Potwierdzam moją wewnętrzną siłę. Ćwicz cierpliwość, oczekując dziś Pana. Pamiętaj, że czekanie na Boga sprzyja ostatecznemu sukcesowi. Czasami mamy tendencję do popadania w przygnębienie, ponieważ Bóg przedłuża nasz okres oczekiwania ponad nasze pragnienia. Kiedy jednak Jego boski plan zostaje ujawniony, często odczuwamy wyrzuty sumienia z powodu naszych początkowych skarg. Pamiętaj, że Bóg cię nie opuścił ani nie porzucił. On aranżuje wydarzenia w twoim najlepszym interesie. Jeśli będziesz wytrwały, przekonasz się, że Boża droga była rzeczywiście tą lepszą. Bądź błogosławiony i zachęcony. Jedynym zamiarem złodzieja jest kradzież, morderstwo i unicestwienie. Przyszedłem, aby dać im życie w obfitości.
Bądź całkowicie przekonany, że wspaniałe błogosławieństwa są w drodze do ciebie i nie jest to moment, aby dać się zwieść oszustwom szatana. Nie pozwól, by cię przekonał, bo to fałsz. Stoisz nad przepaścią znaczącego przełomu i konieczne jest, aby nie dać się zwieść. Bądź wnikliwy, błogosławiony i zachęcany. Rozwijam się, potwierdzając moją wiarę. Bóg przekazuje ci dzisiaj, nie pogardzaj skromnymi początkami, bo Pan rozkoszuje się początkiem pracy. Zawsze pamiętaj, że każde wielkie przedsięwzięcie zaczyna się od skromnych początków. Podczas gdy wszyscy aspirujemy do rządzenia wieloma, Pan bada naszą wierność w nadzorowaniu nielicznych. Nie zniechęcaj się skromnymi początkami. Pan jest dumny z bycia świadkiem Twoich początkowych kroków. Żaden początek nie jest zbyt błahy, gdy wzbudza jego zachwyt. Dlatego pozostań niezłomny i wytrwały i obserwuj Bożą zapłatę za Twoją wierność. Bądź błogosławiony i zachęcony. Niech oblicze Pana promieniuje na Ciebie. Wreszcie, umacniaj się we wszechmocy Pana. Zachęta często umyka nam, gdy brakuje nam odwagi. Często nie doceniamy znaczenia odwagi, co prowadzi wielu do porzucenia nadziei w obliczu przeciwności losu. Gdy Bóg kieruje naszymi krokami, musimy słuchać Jego wskazówek, aby być silnymi i niezwykle odważnymi, podobnie jak w przypadku rady udzielonej Jozuemu. Przeciwności będą się pojawiać, ale świadomość, że Bóg walczy z naszymi uciskami i nie opuści nas, musi służyć jako źródło naszej odwagi i zachęty. Bądź błogosławiony i zachęcany. Jeśli zaufałeś Jezusowi, pamiętaj, że Ewangelia była głoszona nam tak samo, jak tym, którzy nie skorzystali z niej z powodu braku wiary. Bóg pragnie, abyśmy zrozumieli, że wysłał swoje słowa nie tylko po to, abyśmy je usłyszeli, ale także po to, abyśmy odniesieli z nich korzyść. Może to jednak nastąpić tylko wtedy, gdy połączymy Jego słowo z niezachwianą wiarą. Bóg pragnie być świadkiem naszej pomyślności we wszystkich aspektach życia. On to zapowiedział, a nam nie wolno w to wątpić. Porzuć sceptycyzm i po prostu przyjmij wiarę. Bądź błogosławiony i zachęcany. Jeśli chcesz bez wysiłku przyciągnąć znaczne bogactwo, zapoznaj się z linkiem podanym w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające sekrety bogactwa ujawnione przez niekonwencjonalnych naukowców NASA.
Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Jak często zdarza się, że jesteśmy uwikłani w burzę, początkowo skupieni na Jezusie, a następnie zepchnięci na boczny tor przez zewnętrzne zawirowania. Strategia diabła w naszym życiu polega na odwróceniu naszej uwagi od Jezusa. Każdy rachunek, każda niezgoda w związkach i małżeństwie oraz każda dolegliwość w ciele mają na celu udaremnienie podróży do nadprzyrodzonego królestwa, gdzie czeka wyzwolenie, uzdrowienie i dobrobyt. Nadszedł czas, aby ujrzeć Baranka Bożego i wytrwale wpatrywać się w Niego. Jestem przekonany, że jesteś gotowy. Ten, kto mieszka w tajemnicy Najwyższego, będzie przebywał w cieniu Wszechmocnego. Niezależnie od dzisiejszych prób, upewnij się, że pozostajesz pod ochronnym płaszczem Wszechmogącego. Powstrzymaj się od polegania na własnym zrozumieniu, ponieważ szukanie schronienia w cieniu Wszechmogącego zapewnia wszechogarniającą wystarczalność. Bądź błogosławiony i zachęcany. Okrążałeś tę górę przez dłuższy czas. Jeśli okaże się, że wielokrotnie okrążasz tę samą górę i kontynuowanie tego cyklu nie jest już realną opcją, konieczne jest skupienie się na wewnętrznych dostosowaniach. Nadszedł czas na szczerą refleksję i wyeliminowanie nieproduktywnych lub utrudniających elementów. Wprowadź zmiany niezbędne do tego, by wspiąć się na szczyt, zamiast nieustannie krążyć wokół bazy. Bądź błogosławiony i zachęcany. Bo nie uwierzyli Bogu i nie zaufali Mu, że się o nich zatroszczy. Pamiętaj, że jako dziecko Boga Najwyższego musisz kierować się w życiu wiarą, a nie percepcją zmysłową. Nie pozwól, aby cokolwiek przeszkodziło twojej wierze lub powstrzymało twój postęp. Idź naprzód. Chociaż możesz obecnie nie rozumieć, podtrzymuj swoją determinację, by ufać Bogu. Chociaż frustracja może próbować cię ogarnąć, nie poddawaj się jej podczas podróży. Najbardziej znaczącym błędem dzieci Izraela nie był ich upór, ale raczej odmowa zaufania, że Bóg im pomoże. Niech ta lekcja służy jako ciągłe przypomnienie, aby uniknąć powtarzania ich błędów. Bądź błogosławiony i zachęcany. Dobroć i miłosierdzie pójdą za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu Pana na zawsze. Dziś pamiętaj, że Boże obietnice wykraczają poza bezpośrednie błogosławieństwa, których szukasz. Jego dobroć i miłosierdzie będą Ci wiernie towarzyszyć przez całe życie. Nie pozwól, by obecne trudności Cię zwiodły lub zniechęciły.
Boża życzliwość jest o krok od ogarnięcia cię i przemienienia twoich okoliczności. Bądź błogosławiony i zachęcony. Niech twoje oczy patrzą prosto przed siebie. Nie pozwól nikomu ani niczemu odwrócić twojej uwagi od Boga i Jego dzieła w twoim życiu. Rozproszenia mają talent do pojawiania się właśnie wtedy, gdy musimy całym sercem skupić się na Bożych działaniach w nas i wokół nas. Ponadto, niezależnie od stanu emocjonalnego, nie poddawaj się uczuciu frustracji. Należy pamiętać, że może to być jedno z naszych największych rozproszeń. Bądź błogosławiony i znajdź zachętę. Bóg mówi, moje ukochane małe serce, wylewanie łez z tego powodu nie jest tego warte. Te obawy, niepokoje i lęki są jedynie chmurami, które próbują przesłonić twoje promienne światło. Pamiętaj, moje dziecko, wszystkie te kwestie zostały już rozwiązane. W odpowiednim czasie ujawnię wynik, ale na razie postrzegaj to jako pełną przygód burzę. Przyjmij do wiadomości, że posiadasz moc przenoszenia gór i chodzenia po wodzie. Jestem z tobą, wzmocnię cię i pomogę ci. Będę cię nieustannie wspierał moją prawą ręką. Kocham cię, mój mały promieniu słońca. Zadeklaruj, potwierdzam moją suwerenność. Bóg mówi, to wyzwanie, ponieważ polegasz na sobie. Próbujesz rozwiązać to samodzielnie, polegając na sile, którą zdobyłeś w poprzednich bitwach. Moje drogie dziecko, cokolwiek napotykasz, ja również to widzę. Spójrz na mnie, a ja cię poprowadzę. Wzmocnię cię i pokieruję twoją ścieżką. Pamiętaj, moje dziecko, nie jesteś sam. Jestem z tobą, trzymając całą moc świata, aby ci pomóc. Kocham cię. Zainicjuj przepływ bezgranicznego bogactwa, radości, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, wprowadzając niewielką zmianę do swojej porannej rutyny. Czy chciałbyś tego? Zapoznaj się z linkiem w komentarzach poniżej, aby uzyskać wgląd w przyciąganie obfitości bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Bóg mówi, odniosę się do ich złych czynów i słów. Nie musisz się usprawiedliwiać ani ich osądzać. Jeśli nadal będą cię ranić, zadeklaruj swoje zaufanie do mnie, a ja się tym zajmę.
W ten sposób odzyskasz pokój, który wróg próbował ci odebrać i będziesz świadkiem działania mojej mocy. Miej wiarę we mnie, dziecko. Jestem z tobą i nie pozwolę nikomu cię skrzywdzić. Zadeklaruj, potwierdzam moją gotowość. Ta wiadomość jest przeznaczona dla tych, którzy jej potrzebują. Przede wszystkim życie jest cenne. Posiadasz życzliwą, łagodną i kochającą duszę. Nie pozwól, aby okrutne działania innych przesłoniły fakt, że życie oferuje więcej, niż sugerują twoje ostatnie doświadczenia. Zostań z nami, aby być tego świadkiem. Jeśli coś w twoim życiu powoduje obecnie ból i cierpienie, potraktuj to jako wezwanie do akceptacji. Zmień to, co możesz, i zaakceptuj to, czego nie możesz. Jesteś większy niż twoje błędy. Przekraczasz to, co przeżyłeś, w tym to, co ci zrobiono. Od tego momentu noś ze sobą tę afirmację. Jestem większy niż przeszłość, lepszy niż teraźniejszość i zasługuję na przyszłość. Zadeklaruj, jestem dla siebie współczujący. CO potwierdzam. Musisz wykonać skok. Czy nadal się powstrzymujesz, kiedy powinieneś iść naprzód i wznosić się? Nie możesz wciąż wycofywać się z możliwości, które daje ci wszechświat. Musisz powstać i wykonać ten skok wiary. To właśnie wtedy ma to prawdziwe znaczenie. Twoja ciężka praca nie ma znaczenia, dopóki nie podejmiesz działania. Jeśli będziesz czekać, aż strach zniknie przed podjęciem decyzji, będziesz czekać w nieskończoność. Zanurz się w nowe doświadczenia pomimo tego, co szepcze ci strach. Będzie to najbardziej satysfakcjonująca rzecz, jaką kiedykolwiek zrobisz. Nie ma zaszczytu pozostać małym i nieśmiałym. Podnieś się. Uznaj, że jesteś przeznaczony do wielkości. Uwierz w swoje możliwości. Bądź otwarty i wrażliwy. Ujawnij światu swoje prawdziwe ja. Uznaj swoją wartość i wartość. Dbaj o siebie. Kochaj siebie całym sercem takim, jakim jesteś i gdzie jesteś. Przekształć swoje marzenia w konkretne cele i plany, a następnie działaj z odwagą i entuzjazmem. Koniec z ukrywaniem się, powstrzymywaniem lub zwlekaniem. Koniec z przepraszaniem i próbami zadowolenia wszystkich. To twoje życie i twoja chwila. Nie zmarnuj jej. Wpisz 1818 rok, jeśli się z tym zgadzasz. Złóż sobie obietnicę, że nie będziesz już świadomie umniejszać, bagatelizować lub pozbawiać siebie mocy.
Nie jesteś żadną z tych rzeczy, a twoje wyższe ja rozpoznaje, że te definicje ukrywają twoją prawdziwą istotę. Dlatego postrzeganie siebie w ten sposób jest tak bolesne. Przestań postrzegać siebie przez pryzmat przeszłości lub oczami tych, którzy cię skrzywdzili. Dopóki nie uwierzysz w swoją wielkość, będziesz nadal przyjmować ich postrzeganie siebie i traktować siebie tak, jak oni traktowali ciebie. Niezależnie od wyzwań, jakie może przynieść ta podróż, pozostań ugruntowany w miłości, prawdzie i wierze. Nie pozwól, aby cokolwiek zgasiło w tobie życie, ponieważ nawet w najciemniejszych czasach światło zawsze znajdzie drogę powrotną. Wpisz tak, aby je otrzymać. Jeśli chcesz bez wysiłku przyciągnąć znaczne bogactwo już dziś, zapoznaj się z linkiem w komentarzach, aby poznać zdumiewające sekrety bogactwa udostępnione przez nieuczciwych naukowców NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Uwolnij przeszłe przywiązania w spokoju. Im bardziej trzymasz się ludzi i sytuacji z przeszłości, tym bardziej hamujesz swój rozwój i blokujesz przepływ nowej energii do swojego życia. Posiadasz zdolność do ponownego połączenia, odtworzenia i odmłodzenia siebie, aby dostosować się do teraźniejszości, zamiast dręczyć się przeszłością. Nadszedł czas na zmiany. Zadbaj o siebie. Wpisz tak, jeśli jesteś gotowy, i podziel się tym filmem z 5 osobami, które ufają Bogu. Skomentuj Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Subskrybuj nasz kanał i aktywuj powiadomienia. Będziesz triumfować w życiu, jeśli wyciągniesz wnioski z każdego doświadczenia, zamiast trzymać się negatywnych emocji. Dziękuję.